Ło! Co jest? Co jest? Co tu się dzieje? Witajcie, moi drodzy, z tej strony ja, MWK, jesteśmy w kolejnym filmie na moim kanale i jak możecie zauważyć, w dzisiejszym odcinku zagramy sobie w demoniczną wersję Minecrafta, czyli Minecraft 666. Tak, dobrze usłyszeliście. Zanim przejdziemy do samej rozgrywki, chciałbym, żebyście zostawili tutaj łapkę w górę, ponieważ jeżeli będzie tutaj 2000 łapek w górę, to będzie kolejny odcinek właśnie z zakazanych wersji Minecrafta, więc mordo, zostawiaj łapę w górę, zasubskrybuj ten kanał, żeby być na bieżąco, bo filmy pojawiają się codziennie, a my, jak możecie zauważyć, jesteśmy w Minecraft 666, zresztą jak widać. I menu jest dosyć inne niż zazwyczaj, bo jest to jakaś wersja nowsza od tych, co zazwyczaj są, bo zazwyczaj gramy na jakichś alfach, a tutaj mamy jakąś nowszą wersję, bo możemy zobaczyć to chociażby po samym menu. No tutaj mamy, jak możecie zauważyć, jakieś dziwne znaki, które się zmieniają, ale nieważne, słuchajcie, jak przystało na takie minecraftowe wersje, oczywiście dźwięków totalnie tutaj nie ma. Możemy sobie zmienić za to, no, opcję typowo. Damy sobie na przykład grafikę fast, powiedzmy. No i mamy tutaj single player, stworzymy sobie świat, nazwiemy go 666, damy sobie seed 666, bo w końcu jesteśmy na demonicznej wersji Minecrafta, więc no trochę się dzisiaj poświęcam, więc mordo, jeżeli jeszcze łapki w górę nie zostawiłeś, to pamiętaj, ja patrzę, czy tam na dole są zostawione łapki w górę. Tworzymy nowy świat i zobaczymy, słuchajcie, co nas tutaj spotka. Powiem wam szczerze, że jakoś nie za bardzo wiem, co w tej wersji Minecrafta może się tutaj wydarzyć, ale na pewno wiem jedno. Trzeba grać survival, żeby przetrwać, więc będziemy sobie tutaj grali tak jak zawsze, będziemy sobie po prostu tutaj ogarniali jakieś fajne itemasy, więc pierw zrobimy sobie tutaj crafting table, proszę bardzo. Generalnie plan jest taki, żeby nagrać później historię o niej, tak jak zrobiłem to ostatnio z Minecraft Alpha 1.2.7, więc taki jest plan, zobaczymy, jak wyjdzie, zobaczymy, co w zasadzie spotkamy na tej wersji, bo tak jak mówię, ja totalnie nie wiem, czego się można tutaj spodziewać, czy mi tu wyskoczy jakaś postać, czy co mi się tutaj w zasadzie wydarzy, no nie mam pojęcia, bo tak jak mówię, totalnie sobie nie spoilerowałem, żeby po prostu mieć lepszą zabawę, jakkolwiek to brzmi. Mamy tu jakąś wioskę villagerów, okej, dobra, więc pójdźmy sobie i zobaczmy, czy coś w tej wiosce będzie podejrzanego, a może po prostu, czy coś w tej wiosce będzie. Czy będzie tutaj kowal? To mnie naprawdę ciekawi, nie? O, mamy tutaj kowala elegancko, więc możemy sobie... Okej, mamy, słuchajcie, 4 żelaza, żelazne spodnie i chlebek, więc mega spoko, nie będę mówił, że nie. Dobra, więc zróbmy sobie może na starcie mieczyk sobie zróbmy. Ja myślę, że mieczyk będzie tutaj lepszą opcją, bo jednak możemy spotkać jakieś różne dziwne rzeczy i wypadałoby się przed tym jakoś uchronić. Właśnie mieczyk nam w tym na pewno pomoże, więc jak na razie powiem wam szczerze, że totalnie nic dziwnego tutaj na tej wersji się nie dzieje, ale to tak totalnie. Gram sobie zwykłego survivala i nie zauważyłem, żeby Działo się tutaj coś niepokojącego. Dobra, mamy 15 węgla i ja idę dalej. Zobaczymy, czy cokolwiek spotkamy. O nie, bo ja idę nie w tą stronę, bo zacząłem się wracać, a to nie o to chodzi. Dobra, pójdźmy do dżungli. Zobaczmy, co będzie działo się w dżungli, mordy. Wow, myślałem, że coś tam jest, a to dynia tam jest. Ło kurde, ale się delikatnie się poryłem. Ej, czekajcie, bo tutaj jest szansa, że będzie jakieś żelazo, więc zobaczmy, czy będzie tutaj jakieś żelazo na przykład. O, widzicie? Mówiłem, że będzie tutaj żelazo i było, więc zarąbiście. Zbieramy sobie tutaj elegancko nasz ironik. Dobra, mamy 6 żelaza. Nie jest to za dużo, ale też jest to odpowiednia ilość, bo będziemy mogli sobie zrobić właśnie żelazny kilo, więc mega spoko. Dobrze by było znaleźć jakieś owce, żebyśmy mogli sobie zrobić w ogóle bo jak na razie jesteśmy totalnie bez łóżka, a no nie ukrywajmy, w Minecrafcie 666 w nocy nie wiadomo, co się będzie działo. Czy jakiś diabeł się nie pojawi? No kurde, no nie wiem, <laughs> nie wiem, po prostu nie wiem. Dobra, robi się noc. Zobaczymy, czy coś w trakcie nocy się tutaj odwali na przykład, bo to jest dosyć interesujące. Rozwalamy sobie krówki. Tutaj się jedna jeszcze schowała. Patrzcie, ile z tego dropi mięsa w ogóle, ty. Zaraz będę miał stack steaków, zarąbiście. Zarąbiście fest. Dobra, w takim razie, skoro robi się noc, to może zróbmy sobie łóżko, tylko że ja nie mam drewna. Ej, szybko, bo zrobi się noc, więc wykopmy sobie tutaj elegancko drewno. Czy będę mógł pójść spać? O, to jest dobre pytanie, bo ty, co jest? Widzicie to? Patrzcie na moje serduszka. O mordy, ty, coś się zaczęło dziać. Ej, ale pójdźmy sobie i tak spać, bo ja nie chcę, słuchajcie, zginąć przez moby. Ale czemu mi serduszka zaczęły migać? Co tu się odwaliło? Wiecie, co jest najgorsze w takim przypadku? Że ja nie mam pojęcia, ile ja w tym momencie mam życia. Co teraz? Ej, bo ja jestem najedzony na full. Nie wiem, czy my mamy pół serduszka, czy to działa tak, że wiecie, jak dostaniemy teraz obrażenie, czy my zginiemy w losowym miejscu, w sensie, czy te serduszka działają tak, że mamy losową ilość jakby w danym momencie serduszek, wiecie, że, bo pokazuje mi pół, jak będę miał pół i spadnę z wysokości, to automatycznie zginę i to nie jest zbyt dobra i fajna opcja. Czekajcie, bo tutaj jest dużo wody. Ja myślę, że dobrym pomysłem byłoby, słuchajcie, wyruszenie właśnie w przygodę, znalezienie nowego lądu, tylko pierw zabijmy sobie tego creepera. O, dobra. Uff. Ej, ale te serduszka są, no, <laughs> delikatnie mówiąc, przerażające, serio, nie? Weźmy sobie łódkę, bo w wodzie będziemy najbezpieczniejsi, bo jednak, no, woda to woda, nie? Tutaj za dużo może się nie wydarzyć. Czekajcie, o, dobra. I płyniemy, zarąbiście. Dobra, tutaj się nic nie dzieje. Patrzcie, tam był zombiak w ogóle. Pierwszą rzeczą, jaka zaczęła się dziać na tej wersji, jest to, że serduszka same nam migają. Okej, dobra. Mamy chociaż potwierdzenie, że na tej wersji cokolwiek się dzieje, a nie jak na Minecraft Hexe, wiecie, o co chodzi, jeżeli obejrzeliście film. O, Uwaga, dobra, jesteśmy na bagnach, w sensie... Wow, wow, co jest? Co jest? Co to za wiadomości? Ej, co jest? Uuu, ale się... Ej, o co chodzi? Co tu się stało? Czy wy to widzicie? Mamy jakieś wiadomości na czacie. Ej, serduszka, teraz jakieś wiadomości. Ej, czy ja mogę je wyłączyć? Nie mogę ich wyłączyć, a jak zrobię tak? Nie. Ty, nie gadaj, że teraz takie wiadomości cały czas będą nam się pojawiać. O co chodzi? What? Ej, to jest jakieś za mocne. W ogóle te serduszka zaczęły teraz wariować. Jeszcze szybciej się zmieniają niż wcześniej, tak mi się wydaje przynajmniej. O nie, ej, dobra, ale nie było żadnych strasznych dźwięków, więc jest dobrze, widzowie, jest dobrze. Chociaż na razie nie mamy żadnego lądu takiego, wiecie, stałego, bo są tutaj jakieś takie bagna, ale te bagna nie wyglądają zbytnio zachęcająco. O, mamy tą... O nie, kurde, rozwaliła mi się łódka, naprawdę? Okej, i co teraz? Jakby... No dobra, wiecie co, ja zrobię, bo skoro już się zaczęło coś dziać, to dobrze by było się przygotować i zróbmy sobie piecyk i przepalmy sobie ten iron, bo mamy dwa, to będziemy mieć razem 8, więc będziemy mogli sobie zrobić żelazną klatę, a to by się nam przydało. O, i w ogóle ile ja mam skóry, zróbmy sobie więcej pancerza, proszę bardzo, o, cyk. I patrzcie, teraz level mi się zmienia. O nie, o nie, <laughs> co jest? Co jest? Naprawdę, dobra, czyli Minecraft 666 zaczął nam robić jakieś dziwne rzeczy. Teraz się zastanawiam, czy coś nam tu wyskoczy, czy nie, bo jak na razie jest mega grubo. Patrzcie, cały czas na czacie mamy jakieś wiadomości, exp nam się zmienił, serduszka nam się zmieniły. Ej, no nie wiem, co mam o tym myśleć, powiem wam szczerze. Dobra, dobra, jest dobrze, będzie dobrze, widzowie, będzie dobrze, tylko mamy mało miecza, ale nie. Ty, miałem przed chwilą 1000 poziom, nie wiem, czy widzieliście. Ja nie mogę, ej, jestem nigdzie, bo jak możecie zauważyć, jesteśmy na bagnach, na jakiejś wyspie, a tutaj się takie rzeczy odwalają. Ja nie wiem, czy powinienem płynąć dalej. Zrobimy sobie oczywiście łódeczkę, ale no... Zobaczmy, nie mam Optifine'a ani nic. Czekajcie, czy ja mogę zmienić sobie fowa? Mogę, aha, nie mogę przybliżyć. Jestem ciekawy, co tam jest. Zaraz tam popłyniemy, bo wydaje mi się, że tam jakby był jakiś domek. Nie wiem, czy widzicie, bo tutaj ciężko coś widzieć przez ten czat, który cały czas, słuchajcie, zapierdziela w kółko. Mam tu różne <laughs> jakieś dziwne napisy. No ale dobra, za ile będzie noc? Dobra, mamy tak połowę dnia, więc nie jest źle. Więc po prostu płyńmy sobie dalej i zobaczmy, co spotkamy, jak popłyniemy sobie gdzieś dalej. Tutaj nie ma domku. Myślałem, że tutaj będzie jakiś domek, ale to się okazała być górka. Więc no płyniemy dalej i zobaczymy, czy znajdziemy jakieś struktury albo coś innego zacznie się dziać podejrzanego. Bo na razie uważam, że jesteśmy bezpieczni, przez to, że nadal żyjemy. Wiecie, o co chodzi? Może zjedzmy sobie w sumie, jak już przy tym jesteśmy. Dobrze by było sobie coś zjeść. O, proszę bardzo, cyk, dobra. I płyniemy dalej. Wydaje mi się, że przez to, że jesteśmy na wodzie, jesteśmy bezpieczni. O, mamy w ogóle nowy ląd. Dobra, to tutaj sobie wbijemy. Dobra, jesteśmy na lądzie. Musimy być mega ostrożni, bo nie wiem, jak jest z moim życiem, bo <laughs> no cały czas się zmienia, więc nie wiem, czy nie jesteśmy czasem na hita, więc nie wiem, czy nie jesteśmy czasem na hita, ale jest dzień, więc szansa, że coś nas zaatakuje, jest naprawdę znikoma. Zatoczyliśmy koło? Ej, bo znowu widzę biom dżunglowy. Już jeden biom dżunglowy widzieliśmy. Ło! Co jest? Co jest? Co tu się dzieje? Ej, wy ty fy w ogóle! O nie, teraz są moby wszędzie! Robi się dzień i noc naraz, patrzcie! O shit! Ej, jesteśmy trochę w niebezpieczeństwie, widzowie, ty! Co tu się dzieje w ogóle? O kurde! W każdym momencie teraz może się coś zrespić koło nas. O nie, o nie, o nie, jest za hardkorowo! Tego się nie spodziewałem! Tego się, widzowie, nie spodziewałem totalnie, nie? Ja nie mogę. Ej, zauważcie, czym dłużej gramy w tą wersję gry, tym bardziej się robi hardkorowo w ogóle. Ja nie mogę, co jest? I co, i to będzie teraz tak cały czas? No nie gadaj. Nie gadaj, że teraz będzie się cały czas tak zmieniać. Czy to... Ej, ja nie wiem, co o tym myśleć, serio, dobra. Robimy sobie, słuchajcie, szybką bazę na domeczku tutaj, bo wydaje mi się, że czym wyżej, tym bardziej będziemy bezpieczni, a no jak robi się dzień i noc w kółko, to no nie jesteśmy zbytnio bezpieczni, tak mi się wydaje przynajmniej, więc zróbmy sobie tutaj taką szybką bazę. Tylko czekajcie, ja tutaj to rozwalę w sumie, żeby tu było więcej przestrzeni. Damy sobie crafting, damy sobie, słuchajcie, piecyk, tak żebyśmy mogli sobie tutaj robić różne ruchy, więc damy sobie tutaj tak i damy sobie tutaj tak, dobra. I zróbmy sobie może trochę pochodni, co? Oświetlmy sobie teren koło właśnie naszej bazy na drzewie, bo no jest to dosyć niepokojące, co tu się zadziało, naprawdę. Ej, w sensie, ja nie wiem teraz, czy teraz będzie tylko grubiej, bo patrzcie, ty, a spróbujmy pójść spać. Ej, to nie jest głupie. Spróbujmy pójść spać, tylko czekajcie, bo muszę... A nie, dobra, tu nie wejdą. Zdajmy sobie tutaj łóżko. I patrzcie, prawie mogę. Ej, w sensie, patrzcie, kładę się, ale od razu wstaję. Co tu się dzieje? Ej, to jest jakieś hardkorowe, nie? Ej, można dostać naprawdę oczopląsu tutaj, zauważcie. Ja nie mogę, ty! No dobra, okej. To się tak teraz cały czas zmienia. Myślę, że nie ma co panikować, bo ja już przywykłem, już się tego tak nie boję jak wcześniej. Ja nie mogę! Ej, dziwnie się tak strasznie gra. Naprawdę dziwnie się tak gra. Zobaczmy, co my tutaj mamy. Tu mamy chyba jakąś lawę, bo jest jasno, tak. Tutaj jest lawa i patrzcie, jaka to jest stara wersja Minecrafta. Jest stara tekstura tej lawy w ogóle. Idźmy dalej i zobaczmy, co się będzie działo dalej, bo wydaje mi się, że... O nie, mamy tu zombiaka. Dobra, spróbujmy go pokonać. Okej, okej, tylko żeby... O, dobra, trzeba być ostrożnym, bo z tymi serduszkami, no mówię, nie wiem, ile mam życia, nie chcę ryzykować, bo mam nawet spoko ekwipunek. O nie, tam jest creeper. O nie, jaki to jest hardcore, widzowie, co tu się dzieje w ogóle, nie? Zauważcie, że pojawiają się tylko rzeczy wizualne. Na zasadzie, wiecie, tutaj na czacie, tutaj serduszka nam znikają, level. Ty, ale teraz to szybciej zapierdziela w ogóle, zauważyliście? Te miganie. Ale nie pojawiają się żadne struktury ani postacie i nie wiem, słuchajcie, czy działa to tak, że czym dłużej gramy, tym mamy szansę zobaczyć jakąś postać albo coś się zrespi. Czy działa to tak? Co jest?
Zginąłem! Ale od czego? Czego ja zginąłem? O, ale zrespiłem się tu, dobra. Ty, patrzcie! I przestało się wszystko dziać. Przestało się wszystko dziać. Ej, dobra, biegniemy po moje itemy, ale od czego ja zginąłem? Czy coś mnie po prostu zabiło? Wytyfy, ale patrzcie, teraz wszystko wróciło do normy, jakby nic się nie działo. Co jest? Ej, to było za mocne, naprawdę, to było za mocne. Jestem ciekawy, czy znajdę teraz moje itemy, bo nie do końca pamiętam, gdzie ja zginąłem, a wiem, że było gdzieś to w okolicy tutaj, tylko pytanie teraz gdzie? A nie, myślałem, że kordy się, słuchajcie, też gliczują, ale one po prostu jakby dochodziły do siebie. No nie wiem, słuchajcie, czy znajdziemy teraz moje itemy. I nie wiem w zasadzie, nie wiem nic, tak wam powiem. Nie wiem totalnie nic. Ej, dużo rzeczy się nagle naraz zaczęło odwalać. No nie wiem, co o tym myśleć. W sensie, nie widzieliśmy żadnej struktury, nic nam się nie pojawiło. Znaczy pojawiło, ale takie efekty jakby. Dla mnie to są takie efekty. Pytanie, co nas zabiło? Czy nas zabiła jakaś postać? Kurde, ej, teraz to ja się już zgubiłem. O nie. Pyk. Zabiłem się. Respię się tutaj. Totalnie nic się dziwnego nie stało. Ale to tak totalnie. Nie wiem, czy powinienem grać dalej, czy może na tym, słuchajcie, w dzisiejszym filmie nie skończyć. I dajcie znać w komentarzach, czy chcecie drugą część z Minecraft 666. Jeżeli będzie tutaj 2000 łapek w górę, to taka część będzie na pewno. Jak nie z tej wersji, to z innej. To był max, to co się teraz wydarzyło tutaj w dzisiejszym filmie. Czy może się wydarzyć coś jeszcze? Bo ja nie wiem, bo grałem w to pierwszy raz, ale możemy zrobić testowo drugi odcinek i to sprawdzić. Więc strzelajcie łapy w górę, subskrybujcie ten kanał, żeby być na bieżąco, bo filmy pojawiają się codziennie. Ja byłem MWK i widzimy się już jutro. Elo!